Co powiecie na silniki atomowe w kosmosie? Dzięki nim moglibyśmy docierać w jeszcze dalsze zakątki Układu Słonecznego, a może nawet dotrzeć do innych gwiazd. O tym w pierwszej części naszego odcinka, a w drugiej porozmawiamy trochę o programie Orion, który to miał wykorzystywać wybuchy nuklearne do napędzania pojazdów kosmicznych. Amerykańska agencja rządowa zajmująca się rozwojem technologii wojskowej, działająca w strukturach Departamentu Obrony, czyli w skrócie znanego DARPA, od jej pełnej nazwy w języku angielskim, która brzmi Defense Advanced Research Project Agency, wybrała ostatnio trzy firmy z branży kosmicznej do opracowania i rozwoju jądrowego napędu termicznego, który umożliwi szybkie i precyzyjne manewrowanie w kosmosie. No, zaczyna się dziać, moi drodzy. W ramach pierwszej fazy programu Demonstration Rocket for Agile Cislunar Operations, a w skrócie bardzo ładnie DRACO, trzy wybrane firmy General Atomics, Blue Origin oraz Lockheed Martin mają za zadanie zbudować i przetestować do roku 2025 na niskiej orbicie napęd jądrowy, tzw. NTP, czyli Nuclear Thermal Propulsion. Jak podają póki co nieoficjalne komunikaty, Blue Origin otrzymało kontrakt w wysokości 2,5 miliona dolarów, Lockheed Martin 2 miliony 900 tysięcy, a najwyższy kontrakt przypadł właśnie General Atomics po aż 22 miliony dolarów. Departament Obrony USA ma określone podstawowe wymagania co do szybkiego manewrowania pojazdami różnego typu, zarówno na morzach i oceanach, na lądzie, w powietrzu, jak i również w przestrzeni kosmicznej. Obecnie statki kosmiczne polegają na rakietach chemicznych o wysokim ciągu, ale dość niskiej wydajności paliwa, lub też na napędach elektrycznych o wyższej wydajności, ale z kolei niskim ciągu, czyli z jednej strony mamy duży ciąg i dużo możemy wynieść, ale musimy zabrać ze sobą też olbrzymie ilości paliwa, które samo w sobie jest ładunkiem i musi zasilać silnik, który wynosi to paliwo, więc troszkę takie błędne koło i rakiety takie mają często sprawność na poziomie 5%, albo z drugiej strony właśnie bardzo niski ciąg w silnikach elektrycznych, napędzie jonowym na przykład, gdzie paliwa nie zabieramy dużo, ale musimy taką w miarę lekką sondę rozpędzać bardzo, bardzo długi czas, więc nie nadaje się do tego, żeby na przykład startować z powierzchni Ziemi, czy żeby lecieć gdzieś tam jakimś statkiem załogowym lub też towarowym w dalsze odmęty Układu Słonecznego, jeśli zależy nam na tym, żeby dotrzeć tam w miarę szybko. Jest to poważny problem, ponieważ w przestrzeni kosmicznej idealnym rozwiązaniem byłby napęd posiadający zarówno wysoką wydajność, jak i duży ciąg. Władze DARPA chcą doprowadzić do połączenia zalet obydwu napędu i osiągnąć wysoką wydajność systemów elektrycznych oraz właśnie wysoki stosunek ciągu do masy na wzór tego z napędów chemicznych. Takie połączenie dałoby przyszłym statkom kosmicznym możliwość szybszego manewrowania w przestrzeni kosmicznej.
Jak stwierdził szef programu Draco, Nathan Greiner, obecnie szybkie manewry w kosmosie stanowią spore wyzwanie, ponieważ elektryczne, jak i chemiczne systemy napędów kosmicznych posiadają wady. Nuklearne silniki rakietowe wykorzystują reaktory, w których rozszczepiane jest paliwo na bazie uranu, co wyzwala bardzo, bardzo, bardzo duże ilości ciepła. Następnie właściwe paliwo, np. wodór, tłoczony jest przez reaktor, tam poprzez wystawienie go na działanie ekstremalnych temperatur zwiększa swoją objętość i wyrzucany jest przez dyszę z bardzo dużą prędkością, a właśnie tworząc ten wspomniany wcześniej ciąg. Naukowcy z DARPA oszacowali, że wydajność paliwa dla NTP jest od 2 do nawet pięciokrotnie większa niż dla rakiet z napędem chemicznym. 5 razy bardziej wydajne niż na przykład Delta Heavy albo Falcon 9 albo inne tego typu rakiety. A stosunek ciągu do masy po porównaniu do napędów elektrycznych jest blisko 10 tysięcy razy wyższy. Zgodnie z zapowiedziami pierwsza faza programu ma potrwać 1,5 roku i podzielona będzie na dwie ścieżki. Pierwsza z nich przeznaczona będzie dla General Atomics i ma skupiać się na opracowaniu reaktora podsystemu napędowego. W ramach drugiej ścieżki wyłonione zostaną projekty koncepcyjne statków kosmicznych wykorzystujących NTP. Tutaj pole do popisu będą mieć właśnie Lockheed Martin oraz Blue Origin. Obie firmy mają opracować niezależnie własne koncepcje takich okrętów, nazwijmy to, atomowych, które będą sobie później latać w przestrzeni kosmicznej. A w późniejszych etapach możliwe, że już inni wykonawcy będą odpowiedzialni za zbudowanie zgodnie z projektem statku zdolnego odbyć testy w przestrzeni kosmicznej. Defense Advanced Research Project Agency rozwija program napędów jądrowych już właściwie od jakiegoś czasu, a zainteresowana tego typu rozwiązaniami jest też oczywiście NASA. Opracowanie działającego i bezpiecznego napędu jądrowego pozwoliłoby m.in. na znaczne skrócenie czasu wymaganego do odbycia podróży czy to na Księżyc, czy to na Marsa, czy w przyszłości jeszcze dalej w Układ Słoneczny, na przykład do księżyców Jowisza. Od tak sobie gdzieś puszczam wodze fantazji, moi drodzy. Ale koncepcja nie jest wcale nowa i tak jak wspominałem i obiecałem na początku tego odcinka, opowiem wam teraz o programie Orion, który zakładał stworzenie właśnie takiego napędzanego atomowo pojazdu kosmicznego, ale z jeszcze innym typem silnika, nie paliwo ogrzewane przez reaktor, ale wręcz wybuchy nuklearne. Program Orion to była bardzo ciekawa koncepcja z lat 60. ubiegłego wieku, kiedy to astronautyka miała swój złoty okres, chociaż teraz też w sumie jest całkiem złoty okres, ale nie aż tak złoty jak w tamtym momencie. I wszyscy myśleli, że bardzo szybko skolonizujemy właściwie cały Układ Słoneczny i dotrzemy przynajmniej tam i postawimy flagi na różnych obiektach Układu Słonecznego. Więc potrzeba było jakichś sensowniejszych silników. Rakieta na napęd chemiczny ma sprawność około 5%, to znaczy 5% całej masy może stanowić ładunek i to w jedną stronę, a w drugą to już jest jakiś tam procent z tych 5%.
Natomiast powstała koncepcja wykorzystania nowo powstałej technologii, można powiedzieć, powojennej technologii, czyli reaktorów jądrowych i ładunków przede wszystkim jądrowych, czyli bomb atomowych, do napędzania pojazdów kosmicznych. I tym właśnie był program Orion. Program Orion wspierany również przez Freemana Dysona, fizyka, gwiazdę fizyki właściwie, znanego Wam być może z koncepcji sfery Dysona, czyli tego właśnie obłożenia Słońca specjalną sferą, tak żeby można było czerpać 100% energii naszej gwiazdy. Oczywiście Dyson nie mówił nigdy o takiej kompletnej sferze, ale raczej o roju Dysona, czyli różnych satelitach, które na bliskich orbitach okołosłonecznych by tę energię pozyskiwały, ale to akurat jest nie na temat i tylko taka mała dygresja. Wróćmy do Oriona. Nie mylić z obecnym Orionem, czyli statkiem kosmicznym budowanym przez NASA, tylko z olbrzymią konstrukcją ze stali lub aluminium, która mogłaby podróżować do innych światów w Układzie Słonecznym, a nawet do innych gwiazd docelowo. W jaki sposób miałoby się to stać? Otóż Orion powstał, właściwie na papierze oczywiście, tylko w dwóch wersjach. Pierwsza do lotów w obrębie Układu Słonecznego, która miała ważyć kilka tysięcy ton, i druga ważąca kilka milionów ton do podróży międzygwiezdnych. Obydwie te wersje miały być bardzo proste w konstrukcji, zbudowane z prostych materiałów takich jak stal czy aluminium. Nie potrzeba by było tutaj tych mało masywnych, wytrzymałych materiałów jak na przykład tytan, z racji tego, że napęd byłby bardzo sprawny, bo tutaj w przeciwieństwie do rakiet chemicznych moglibyśmy upakować aż 50% masy w postaci właśnie ładunku. Czy to ludzi, czy to sprzętu, czy to czegokolwiek, co chcielibyśmy wystrzelić w przestrzeń kosmiczną. Obecnie wystrzelenie czegoś w przestrzeń kosmiczną, kilograma czegoś, to jest rząd wielkości kilkudziesięciu tysięcy dolarów. Jeżeli Orion faktycznie by działał, to koszt wystrzelenia czegoś za pomocą tej mniejszej wersji, no, kosztowałoby to mniej więcej kilka dolarów, natomiast koszt wystrzelenia czegoś wersją międzygwiezdną kosztowałby kilkadziesiąt centów, więc tutaj już te loty kosmiczne mogłyby być naprawdę tanie. Ale oczywiście oprócz plusów są też minusy, o których to na końcu, więc zostańcie z nami. Orion wyposażony miał być w specjalną płytę z tyłu na rufie tego pojazdu, która przyjmowałaby na siebie uderzenia czy też fale uderzeniowe powstające przy wybuchach nuklearnych. Brzmi jak szaleństwo, ale w tym szaleństwie jest metoda. Jak najbardziej można zrobić pociski artyleryjskie, wręcz takie niewielkie pociski, które będą pociskami nuklearnymi i takie właśnie pociski miały zasilać Oriona. Z tyłu na rufie miały być wystrzeliwane kilkadziesiąt metrów za właśnie burtę, nazwijmy to nie burtę, tylko właściwie rufę tego pojazdu. Tam miał następować wybuch, a plazma, która powstałaby podczas tego wybuchu, miałaby odpychać pojazd do przodu i w ten sposób i w kosmosie mógłby się poruszać, i na Ziemi mógłby startować, bo tak, to byłyby pojazdy, które mogłyby startować również z powierzchni Ziemi. W ciągu jednej sekundy musiałoby dojść do 4 takich detonacji, więc musiałby być to naprawdę sprawny system, który po prostu wyrzucałby takie specjalnie przygotowane ładunki. Byłyby one wyposażone w wosk, co jest bardzo prostym, można powiedzieć, niekosmicznym materiałem, ale wosk ten byłby potrzebny do tego, żeby wytworzyć właśnie ową plazmę. To on zostałby podgrzany, zgazyfikowałby się, wytworzył plazmę, która w postaci takiego wąskiego cygara oddziaływałaby na tą właśnie płytę. A dzięki temu, że temperatura tej plazmy byłaby nieduża, bo rzędu 40 tysięcy stopni Celsjusza, to większość promieniowania byłaby generowana w postaci promieniowania ultrafioletowego i przez to płyta z każdym tym uderzeniem traciłaby jedynie mniej więcej milimetr swojej grubości. Więc jak najbardziej można by było wielokrotnie takie wybuchy przy niej po prostu detonować i wywoływać, a ona spokojnie by to wytrzymała. Cały system specjalnie zaprojektowanych tłumików oczywiście sprawiałby, że nie byłoby tych szarpnięć tak bardzo czuć już w samym pojeździe, ale to jest raczej takie głębokie wchodzenie w temat i materiał na oddzielny odcinek. Niewątpliwym minusem całej konstrukcji jest to, że starty z powierzchni Ziemi, no niestety, byłyby okupione tym, że trzeba by było startować z jakiegoś poligonu atomowego i samo dotarcie tam i przetransportowanie wszystkiego no też byłoby niemałym wyzwaniem. A dodatkowo nie mogłyby one startować oczywiście z powierzchni, tylko musiałyby być wypuszczane ze specjalnych wież, które znajdowałyby się przynajmniej kilkadziesiąt metrów nad powierzchnią Ziemi, tak żeby można było w ogóle ten system wykorzystać. No właśnie, co wam się, że tak powiem, w głowie rodzi, jak słyszycie o takim pomyśle? Przypominam, topowi fizycy wtedy ten pomysł rozwijali, na papierze oczywiście, ale nie jest to tylko jakaś wizja szalonego naukowca albo jakiegoś szczura, tylko faktycznie coś, co mogłoby zaistnieć. Czy faktycznie strzelanie takimi rakietami z powierzchni Ziemi miałoby sens? A może przeniesienie tego na naszą orbitę i tam po prostu wynoszenie i budowanie tego typu statków, które tak mogłyby być napędzane? Tu jeszcze takie małe obliczenia, jeśli chodzi o skażenie, które gdzieś tam dalej by się na planecie rozchodziło przez takie właśnie starty, to 1000 razy mniej by ono wynosiło niż skażenie, które wywoływane jest spalaniem węgla. Tak też obliczyli, więc teoretycznie nie byłoby aż tak wielkiej szkody dla planety, ale jak wiemy, często to, co na papierze, niekoniecznie przenosi się do rzeczywistości. Zapraszam na Instagram i nasz drugi kanał Astro Chillout i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!